Dzień dobry, mam na imię Magda.
Ja jestem Karolina,
Jesteśmy właścicielkami sąsiedzkiego warzywniaka Cztery Pory.
który tworzymy już od trzech lat.
Nasze motto to świeżość, lokalność i no waste.
To, co nam pozwala aplikacja Too Good To Go, to trafić do klientów. To znaczy już po sekundzie wiemy tak naprawdę, czy paczka została sprzedana. Paczka jest przygotowana przez sprzedawców i jak paczka jest gotowa, informują, że można taką paczkę wrzucić i my to już robimy.
Korzystanie z aplikacji Too Good To Go jest bardzo proste.
Klika się dwa razy, wybiera się obiekt, akceptuj i paczka jest wrzucana. I czekamy tylko i wyłącznie na potwierdzenie, komu udało się upolować paczkę. Absolutne i całkowite zlikwidowanie produktów, które zostają niewykorzystane. Szansą, szansą na wykorzystanie produktów.
Dobra robota.